Witam, witam. Dzisiaj kolejny dzień wzrostów na Bitcoinie. Kierujemy się w stronę 70 tysięcy i tam jest opór historyczny. Tyle kiedyś kosztował jeden Bitcoin, 70 tysięcy dolarów. Ostatnie wzrosty były spowodowane wzmożonym popytem na tą kryptowalutę przez duże firmy. Między innymi firma programistyczna ujawniła, że zakupiła 3000 bitcoinów. Takie informacje tylko podbijają kurs bitcoina. Czekamy na kolejne. Wejście ETF-ów pomogło też kryptowalucie tej i na rynku słychać głosy, że po przebiciu 70 tysięcy jest droga otwarta do 100 tysięcy i Bitcoin osiągnie taką cenę. Ale jak będzie, czas pokaże. Obserwujemy i gramy. Baja. To tyle. Pozdrawiam, Tomek.